To jest Trzynasty Strzał, kanał na którym prezentuję czysto subiektywne opinie na temat broni. Dzisiaj zaprezentuję recenzję pięknej Włoszki o imieniu Beretta APX pierwszej generacji. Rozmażyłem się, ale czas na pierwszą kategorię wygląd oraz trwałość broni. Beretta Apex jest absolutnie przepięknym pistoletem, być może nawet najpiękniejszym pistoletem na rynku. Jednocześnie, co równie ważne, a może nawet ważniejsze, jest bronią bardzo trwałą, odporną na drobne uszkodzenia podczas intensywnego treningu. Ta jednostka broni po dwóch latach użytkowania praktycznie nie posiada żadnych znamion zniszczenia i uszkodzenia. Wyśmienicie świadczy to o jakości marki Beretta, a dokładnie tego konkretnie pistoletu wypada w tej kategorii znacznie lepiej niż na przykład Glock 19X, który dosyć szybko, po zaledwie kilku miesiącach użytkowania, posiadał dosyć znaczące ślady zużycia. Dodatkowo wspaniałym rozwiązaniem stosowanym w peretcie APX jest możliwość zindywidualizowania doboru koloru. Jednostki broni. Każdy strzelec może posiadać tę samą jednostkę broni, nawet w kilku różnych kolorach. Ja posiadam w dwóch w kolorze czarnym oraz w takim ładnym brązowym. Do wyboru są również inne, przygotowane przez producenta kolory. Unikalność tego rozwiązania wynika z faktu, że szkielet broni jest elementem całkowicie wymiennym. Natomiast rękojeść nie stanowi istotnej części broni, po prostu jest zwykłym wymiennym polimerowym chwytem, który możemy wypiąć, do którego możemy jednocześnie zaaplikować i wpiąć szkielet broni i dopasować kolor do naszych indywidualnych, nawet chwilowych Upodobań lub potrzeb czysto praktycznych. Dlatego też w kategorii wygląd i trwałość przyznaję Bredgdzie APX 6 punktów na 6 możliwych. Kategoria Dobycie broni. Testowana jednostka broni jest pełnowymiarowa, Klasyczny full size, a to powoduje, iż posiada bardzo Wygodny, duży chwyt, który pozwala na bardzo szybkie, wygodne dobycie tej jednostki broni. O ile mi wiadomo, Beretta Apex dostępna jest w kilku rozmiarach. Dlatego też, w kategorii dobycie broni, Beretta Apex otrzymuje 5,5 punktu, na 6 możliwych. Kategoria chwyty broni. Każdy, kto strzelał z Beretty APX doskonale wie, że odczucia podczas strzelania wynikające z niezwykłego chwytu Beretty APX są niesłychanie przyjemne. Większość osób, które miały okazję strzelać z Beretty APX twierdzi, że jest to broń obdarzona prawdopodobnie Najprzyjemniejszym chwytem wśród wszystkich pistoletów na rynku i nie sposób nie zgodzić się z tą opinią. Dodatkowo, Beretta Apex posiada aż trzy rozmiary nakładek, które pozwalają dopasować chwyt broni do indywidualnych potrzeb każdego niemalże strzelca. Zatem w tej kategorii ocena może być tylko jedna: 6 punktów na 6 możliwych. Kategoria przeładowanie czołowe broni. W mojej opinii, breta APX w tej kategorii nie wypada dobrze. A to za sprawą ciężkiego i twardego zamka, który w przypadku przeładowania czołowego Stawia duży opór strzelcowi. Stanowi to istotne ograniczenie i utrudnienie w realizacji tego elementu manualnego. Co prawda beretta APX posiada specjalne wypustki, które pozwalają przytrzymać zamek. Niestety, w mojej ocenie zbyt twarda sprężyna istotnie ogranicza zdolność. Do wykonania tego ważnego taktycznie elementu manualnego. Należy jednak zaznaczyć, że nie ma to praktycznie żadnego znaczenia dla strzelców sportowych lub strzelców rekreacyjnych. W związku z powyższym przyznaję 3,5 punkta na 6 możliwych. Kategoria przeładowanie nakładką. Metodę przeładowania nakładką stosujemy praktycznie wyłącznie w strzelectwie taktycznym podczas strzeleń biodrowych. Bretta Apex, jak widzimy na wskazanym zdjęciu, posiada bardzo szeroki, a przez to wygodny zamek, który na całej swojej długości jest zaopatrzony w specjalne wypustki pozwalające wygodnie przytrzymać i przeładować zamek w przypadku wykorzystania techniki przeładowania metodą nakładczą. Zatem w tej kategorii Breta PX pierwszej generacji otrzymuje 5 punktów na 6 możliwych. Kategoria wyważenie broni. Należy pamiętać, że testowana jednostka broni jest pełnorozmiarowa, a to powoduje, że jest dosyć ciężka, posiada dosyć ciężki pasywny zamek, co nie sprzyja zwinnym posługiwaniu się tą jednostką broni. W mojej opinii jest to jednostka dosyć dobrze wyważona, ale korzystając z wielu innych pistoletów, które w mojej ocenie dużo lepiej wypadają w tej kategorii. Dlatego przyznaję 4 punkty na 6 możliwych. Kategoria Wskaźnik Przeładowania Broń. Beretta APX w tej kategorii wypada równie mało pozytywnie jak Glock, w tym Glock 19X. Pod jednym z moich wcześniejszych filmów poświęconych recenzji Glocka 19X znalazł się komentarz, iż Glock 19X posiada w gruncie rzeczy wskaźnik przeładowania broni. W związku z powyższym prezentuję Państwu zdjęcie Glocka 19X, aby pokazać, że pazur wyrzucający łuskę nie może być traktowany jako element wskaźnika przeładowania broni, dlatego że zarówno w zakresie wizualnym, jak i w zakresie Dotykowym, na przykład przy wykorzystaniu grubej rękawicy, nie pozwala on w sposób pewny potwierdzić, czy pocisk znajduje się w przeładowanej broni. W związku z powyższym nie traktuję tego elementu jako wyraźnego wskaźnika, czy ładowania broni. Zupełnie inaczej sytuacja wygląda na przykład. W Smith Wesson MP20 z długą lufą lub też z krótką lufą. Także bardzo korzystnie wskaźnik przeładowania broni i w nowoczesny sposób jest prezentowany w pistolecie CZP10C. W związku z powyższym oceniam, że zarówno Beretta APX pierwszej generacji, jak i Glock. W szczególności Glock 19 X, nie posiadają tego elementu, co uważam, że w ogromnej mierze jest wielką dysfunkcją tych jednostek broni w kategorii broni taktycznej. Natomiast posiadam pełną świadomość, że dla strzelców sportowych lub rekreacyjnych ten aspekt, może nie posiadać i zazwyczaj nie posiada nawet najmniejszego praktycznego znaczenia. Natomiast dla strzelców taktycznych wskaźnik przeładowania broni jest wręcz koniecznym elementem nowoczesnej broni. Zatem w przedmiotowej kategorii, z uwagi na okoliczność, iż ocenę dokonuje dla broni o charakterystyce taktycznej. Przyznaje zaledwie jeden punkt na sześć możliwych. Kategoria spust i kabłąk broni. Zacznijmy od prostszej kwestii. Kabłąk broni jest wykonany w sposób wyśmienity, jest duży, obszerny, pozwalający operować tą jednostką broni także w grubych rękawicach taktycznych. Natomiast jeżeli chodzi o Spust brytyjski APX to jest on naprawdę osobliwy. Są osoby, które uwielbiają ten spust, i są osoby, które odwrotnie proporcjonalnie nigdy go nie pokochają. Jest tak dlatego, że ten spust jest co prawda relatywnie miękki, ale jest długi. Niektórzy twierdzą, że lekko gumowaty. Oraz posiada dosyć długi reset. Wyraźny, ale wydaje się, że dosyć długi reset. Dla osób, które rozpoczynają przygodę ze strzelectwem, ten typ spustu jest nie tylko, że akceptowalny, ale jest niesłychanie wygodny. Dla osób, które przyzwyczaiły się natomiast do korzystania z twardych, krótkich, spustów, wręcz sportowych. ten typ spustu jest na pewno nieprosty do zaakceptowania. Zatem dokonałem tuningu beretty. Po wymianie sprężyny operowanie na spuście stało się bardzo przyjemne. To jest najlepsze określenie. Jednocześnie trzeba zastrzec, że to nigdy nie będzie... Odczucie charakterystyczne na przykład dla języka spustowego pistoletu CZP10C, gdzie spust jest stosunkowo twardy, krótki, precyzyjny, z krótkim resetem, bardzo wyraźnie odczuwalny. Natomiast, co może być zaskakujące, dla mniej doświadczonych strzelców, spust zastosowany w pistolecie Beretta APX pierwszej generacji jest odbierany jako bardzo przyjemny. Posiadam pewien dylemat z dokonaniem oceny w kategorii spust, ponieważ, jak już wcześniej zauważyłem, ocen dokonuje dla charakterystyk broni taktycznej. Przyznaję zatem w APX notę 4 punkty na 6 możliwych w kategorii spusty, ale dopiero po wymianie sprężyn na nieoryginalne, stewingowane. Kategoria Double Shot. Pomimo dosyć długiej drogi języka spustowego oraz dosyć długiego resetu oraz relatywnie i wyraźnie zauważalnej, e, wolniejszej sekwencji. Oddawania kolejnych strzałów niż w przypadku niektórych innych jednostek broni należy zauważyć, że w sposób bardzo bezwysiłkowy i przyjemny breta APX pozwala oddawać nam celne dublety triplety. I to jest bardzo ciekawa obserwacja. Związana z tą jednostką broni. To znaczy, jest to jednostka broni, która wybacza bardzo dużo błędów zarówno strzelcom doświadczonym, jak i niedoświadczonym. Ma to szczególne znaczenie, zwłaszcza dla strzelców, którzy strzelają relatywnie niedużo. Z tej perspektywy, może się wydawać, że jest to jednostka broni, która będzie cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem ze strony strzelców rekreacyjnych, ale także strzelców sportowych. Nie bez znaczenia jest także zdolność oddawania ponowionych precyzyjnych strzałów w strzelectwie taktycznym. Zatem, choć sekwencja kolejnych strzałów oddawanych z bretty APX z uwagi na specyfikę funkcjonowania języka spustowego jest a w każdym razie może być wyraźnie wolniejsze niż w niektórych innych jednostkach broni, niektórych innych pistoletach, to należy zauważyć, że Beretta APX w kategorii Double Shotty wypada nadzwyczaj pozytywnie. Aczkolwiek należy przyzwyczaić się do jej dosyć osobliwego języka spustowego. Stąd też wysoka ocena, 4,5 punkta na 6 możliwych. Kategoria Ergonomia lufy, a w zasadzie Ergonomia zamka lufy. W tym zakresie Beretta APX wypada w mojej ocenie znacznie mniej korzystnie od innych konkurentów. Na przykład od Glocka 19X lub od Smith Wessona MP2.0. Czy też od CZP10C. Niestety bretta APX nie posiada, wypłaszczenia charakterystycznego ścięcia, które ułatwia proces odłożenia pistoletu do miękkiej kabury taktycznej. Z perspektywy strzelców. Na rekreacyjnych oraz sportowych okoliczność ta nie ma w zasadzie nawet najmniejszego znaczenia. Natomiast z perspektywy strzelców taktycznych, np. wojskowych, okoliczność ta ma bardzo duże znaczenie i należy traktować ją jako istotną dysfunkcję, dlatego też. Przedmiotowej kategorii przyznaję Beretcie APX pierwszej generacji jeden punkt na sześć możliwych, ale zastrzegam, że ta właściwość nie posiada praktycznie żadnego znaczenia dla strzelców nie strzelających taktycznie. Kategoria manipulator zrzutu magazynka. W mojej opinii. Beretta Apex posiada wyśmienity, bardzo wygodny oraz bardzo intuicyjny oraz płynnie działający manipulator zrzutu magazynka. Znacznie lepszy niż w dowolnej wersji Glocka. Dlatego też przyznaje 6 punktów na 6 możliwych. Kategoria: Wymiana magazynka. Zacznijmy od samych magazynków, które są stalowe, bardzo profesjonalnie i wysoko jakościowo wykonane, bardzo trwałe i wygodne. Pistolet został wykonany w sposób bardzo ergonomiczny, pozwalający na bardzo szybkie, intuicyjne, proste wymiany, dlatego też w tej kategorii przyznaję brecie APX. 6 punktów na 6 możliwych. Czas na ostateczne podsumowanie. Bretta APX to na pewno przepiękna broń, co charakterystyczne także dobrze wykonana, wysoko jakościowo zrealizowana przez producenta. Jednocześnie jest to broń, która posiada kilka bardzo istotnych. Dysfunkcji dla strzelca realizującego strzelectwo taktyczne. Te same cechy, które należy ocenić jako dysfunkcję w strzelectwie taktycznym, w zasadzie nie mają żadnego negatywnego oddźwięku dla strzelców realizujących strzelectwo rekreacyjne lub sportowe. Myślę, że Bretta Apex. Dobrze może się sprawdzić w policji. Aczkolwiek nie uważam, aby była to optymalna broń dla żołnierzy lub dla funkcjonariuszy ochrony. Dla wszystkich innych zdecydowanie polecam. Beretta APX lubi pozostawić po ostatnim strzale zamknięty zamek oraz czasami lubi pozostawić niedomknięty zamek. O po wprowadzeniu pocisku do komory nabojowej. A to w mojej ocenie dyskwalifikuje ją w uznaniu tej jednostki broni za broń czysto taktyczną. Od broni czysto taktycznej wymagam, aby działała absolutnie 0 jedynkowo Musi być pewna i precyzyjna. Bretta APX jest piękna, warto posiadać taką jednostkę broni. Strzelanie z niej jest niesłychanie przyjemne, precyzyjne, aczkolwiek nie mogę potraktować tej broni jako broni klasycznie taktycznej, którą chciałbym zabrać do wykonania określonej realizacji taktycznej. To był trzynasty strzał. Zapraszam na kolejne odcinki.